Wariantów podporu przodem jest bardzo dużo i tak naprawdę możemy to ćwiczenie utrudniać na bardzo wiele sposobów. Ja dzisiaj skupię się na jego podstawowej wersji, która nada się dla właściwie każdej osoby początkującej. Ustawiamy się w pozycji jak do pompki i tutaj pierwszym ważnym elementem będzie ustawienie kończyny górnej. Mianowicie bark powinien rzutować na nadgarstek. Ustawienie w ten sposób. Jeżeli wysunę zbyt daleko ręce do przodu i stworzę mniej więcej taki układ, to w tym momencie bark już nie rzutuje na nadgarstek i to jest błąd. Kolejnym istotnym elementem jest ustawienie całego ciała w jednej linii, czyli ustawienie przede wszystkim kręgosłupa, zarówno odcinka szyjnego, piersiowego, lędźwiowego oraz kończyn dolnych w jednej linii. Jeżeli puszczę luźno głowę, to już w tym momencie nie mam zachowanego tego układu. To samo tyczy się bioder ustawionych zbyt nisko oraz zbyt wysoko. Oraz to, co często, bardzo często widzi się na siłowniach, to ustawienie odcinka lędźwiowego w ten sposób. Robienie tak zwanego siodła. To ustawienie nie będzie korzystne dla odcinka lędźwiowego oraz spowoduje, że nie napniemy odpowiednio brzucha, przez co nie skorzystamy odpowiednio z potencjału tego ćwiczenia. Jeżeli mamy zachowane te elementy, czyli bark, nadgarstek oraz kręgosłup, całe ciało w jednej linii, dokładamy sobie do tego jeszcze świadome napięcie mięśni pośladkowych oraz wciągnięcie mięśni brzucha. I to wciągnięcie mięśni brzucha powinno być mniej więcej na 30% siły maksymalnej. Ok? Tak, żeby wciągając brzuch nie umożliwiło nam to oddychania. To są bardzo ważne, istotne elementy. No i oczywiście pamiętamy o swobodnym jednostajnym oddechu, tak żeby nie wstrzymywać go podczas tego ćwiczenia. Z racji tego, że jest to ćwiczenie izometryczne i niestety bardzo często o tym oddechu się zapomina, ponieważ tutaj nie występuje ruch. Jeżeli robimy jakieś ćwiczenie, gdzie ten ruch występuje, to automatycznie ten oddech bardziej naturalnie nam przychodzi. Natomiast tutaj w momencie, gdy występuje napięcie na mięśniach, natomiast nie występuje ruch, no to ten oddech jest bardzo często pomijany. Taki wariant tego ćwiczenia z pewnością nada się dla większości osób początkujących i umożliwi skorzystanie z pełnego jego potencjału. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!